Dzisiaj zatrzymamy się przy najwyższej baszcie w Polsce. Przed nami licząca 34 metry Baszta Morze Czerwone. Skąd taka z dzisiejszej perspektywy dziwna nazwa? Legenda jest w tym przypadku bardzo konkretna i podaje nam dokładną datę wyjątkowo krwawej bitwy. Otóż 14 lipca 1630 roku podczas wojny trzydziestoletniej miała miejsce walka pomiędzy wojskami szwedzkimi i cesarskimi. W jej wyniku zginęło tak wiele osób po jednej i drugiej stronie, że pozostali przy życiu ludzie dosłownie brodzili w ich krwi, która szerokim strumieniem płynąć miała aż do pobliskiego targu drzewnego. Inni powtarzali podobną historię, ale czas, w którym miała miejsce, zmieniony został na rewolucję mieszczańską. Podobno wszystkich schwytanych wtedy ludzi wciągnięto na szczyt baszty i zepchnięto. Historia tej nazwy jest bardziej prozaiczna i znacznie mniej krwawa. W średniowieczu słowo mer, tłumaczone dzisiaj jako morze, oznaczało mniejszą, stojącą wodę, błoto, czasem kałużę. Czerwoną wodą była zaś ta, która przybierała podobną barwę od dużej zawartości żelaza albo też od koloru roślin, które w niej rosły. Dlatego też nazwa Morze Czerwone jest dość często spotykana. Gdy wznoszono basztę, w jej pobliżu być może znajdowało się oczko wodne lub inny niewielki zbiornik wodny, który tak nazwano, dlatego całą budowlę zaczęto nazywać Basztą przy Morzu Czerwonym. Mimo że zbiornik zniknął, nazwa się przyjęła i pozostała do dzisiejszego dnia.